Dobry wieczór, widzowie, albo dzień dobry, albo dobranoc. Nie wiem, jak tam u was pora, ale kolejny odcinek z Phasmophobii, znowu ze mną Lary. I to jest nagranie robione świeżo po moim zawale, który widzieliście w poprzednim odcinku i jak sobie dotykam żyłę na szyi, to dalej czuję, jak ona mi pulsuje.
Dobry.
Normalnie ciśnienie podniosło się chyba do 200. <laughs> Dobra, lecimy z domkiem na wychillowanie, bo...
To ci ten Sanity spadło w prawdziwym życiu.
No i to do zera. Tak grubo do zera.
Dobra, kurde, speedrun.
No jak zwykle, nie? Patrz, tu jest szafa otworzona, to na pewno tu. Pozytywka, kurwa. Nie nakręcam.
Are you here?
No
I'm close.
widzisz, speedrun, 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 dobra, dawaj.
Speedrun, kurwa, dawaj, no.
Leć tam szybko po itemy, ja idę szukać kostki. Nie no, żartuję. <laughs> Speedrun.
Dawaj teraz szybko zaznaczymy ducha i nara i koniec odcinka.
<laughs> Taki shorts, nie? <laughs> Ale mój mikrofon aż przestery wyłapał w poprzednim tym odcinku, jak ja się wydarłem. Mnie wyciszył aż. Ale gwarantuję ci, że nigdy czegoś takiego, kurde, w Phasmo nie doświadczyłeś. Chyba że się mylę. Są freezing temps? Czym ty, śmietniku, rzucasz? No ale tak misiem? Bezbożniku. Dobra, drugą kamerę trzeba tam dać do tego, do pokoiku dziecięcego.
Ja chyba na bardziej obsrałem gacie, jak właśnie w tym domku graliśmy i
Te dzieci?
ta, że tak nagle w ogóle, wiesz, wszystko mieliśmy już zrobione, foty i tak dalej. Zostało tylko cyknąć zdjęcie ducha i nagle ten śmiech, kurwa, dzieci z tego pokoiku, nie? Ja wybiegłem od razu.
No ja pamiętam. Pamiętam to dokładnie. Ja też wtedy wybiegłem za tobą, mówię nie. Nie gramy. A jak jest ta mapa Sunny Meadows, to tam graliśmy ostatnio, to tam dosłownie jakieś krzyki zarzynania były, nie?
O kurde.
EMF trójeczka cały czas.
Ale ty możesz te itemy znosić, czy ty tam te kamerki się zakochałeś w nich? Widzisz coś ciekawego?
No właśnie nic. Ani Ghost Orba, ani Dotsów.
No widzisz, widzisz, widzisz. Tak to właśnie jest. Ja idę książki zanieść. Możesz sól podnieść, nie wiem. Boże, ręce mi się trzęsą, nie? <laughs> Takiego z zawału to, żeby w grze dostać takiej, to jeszcze to by nie udało mi się zafundować. Jakie tu słodkie pieski są w ogóle zdjęcia. <clears throat> Czy my mamy motion sensor i świeczkę? Dzień dobry. Witam.
Shoshin Mensor.
Motion sensor. O.
O.
Nie wiem. Palnę sobie zdjęcie.
Ale tych nie ma.
Mówi się trudno. Żyje się dalej. Can you step in the salt?
Can you salt in the step?
<laughs> Nasolić w kruk. Dobra, idźmy z tym. Dwa. O kurde, jaki. Dziękuję. Bardzo uprzejmy duch. Szanuję. Dobra, ja sobie idę świeczunię przynieść.
Freezing Tempsy.
O. Twinsy Mimic. Onryo.
Twinsy, Mimic albo Laconic.
Tak. Tylko że no tak, my się już nic nie dowiemy, nie? Orba możemy jedynie zesnajpić.
Mhm. No tak, jak się pojawi, to wiemy chociaż, że tam mimik.
Ten projektor chyba trzeba już zdjąć, bo w sumie on nam nic nie powie. O!
To jest pocieszające. Dobra, co ja chciałem? Aparat, to... Nie, nie, nie to. To i to. Dobra, idę mu świecę postawić. Siema, zdmuchnij świecę. Co, dowiedziałeś się czegoś pożytecznego?
Mm-mm.
Czyli nie ma mimika. Moroi. Czekaj, co robił Moroi? Moroi... On chyba szybki jest. A, im jesteśmy słabsi, tym on jest silniejszy.
Super.
No. Dobra, to ja zalecam protokół Pilsior i idziemy do środka z kadzidełkami. Bo orba to ja tutaj nie... Właśnie! Onryo możemy przecież tym zapalniczkami poświecić, to on się wkurwi i zrespi może. A? IQ 200.
Smart move.
No tak, masz. Zapaliłem.
O kurde.
No, ci powiem. Zdenerwował się.
To jeszcze dopal świecę.
To jeszcze ci świecę dopalę. Ha, ha, ha. O, ucieka. A, cwaniaczek wyłączył światła. Gdzie one były?
Hunt.
No to... Nie. To event.
Zasmaczowałem go.
To był event.
Kurwa, serio.
O.
Drzwi zamknął.
No ale przecież eventy też mogą drzwi zamykać. No był jakoś dziko szybki?
Kurde, ciężko mi powiedzieć, ale słyszałem go momentalnie, wiesz, za dupą.
Weź tam przy okazji bycia w wanie sprawdź teraz ten na orby, tą kamerkę tą tutaj w korytarzu.
Jak w korytarzu.
No w korytarzu, zobacz, czy orby są. To tu co teraz projektor zdjąłem. Siema.
A czy światło z salonu nie przeszkadza wtedy?
Nie. Chyba.
Okej.
Nic nie widzę. W pokoiku to samo.
No to mi się wydaje, tak szczerze powiedziawszy, że to będzie ten Moroi. Bo Twinsy nie dają znaku, że są w dwóch miejscach. Nie ma orbów, Onryo nie reaguje na światło. Znaczy na zapalniczkę, nie? Ja jeszcze ci śmieciu raz zapalę. <laughs> Dobra, chodź tu do mnie, bo się boję. Ja nie chcę być sam. Come on. Bitch. Dave Knight, show us your beautiful face. Come on.
Show us. Show your ass.
No to nie jest Onryo, to jest Moroi, moim zdaniem.
Że co? Że Maryj?
Moroi. No Mari, Mari, Moroi.
Moryj.
Moroi. Modupę. Chamie, pokaż się.
Mowy jebane.
O, puknął. Dave Knight, come on, show yourself. Be kind. To się otwiera? Wow. Spalimy te ciuchy.
Kurde, <laughs> jakie natęgie nazwisko. Dave Knight.
Day and night. <laughs>
Dave Knight. Dave Knight, Dave Knight, Dave Knight.
Paruwo denta, zresp się.
To on jest rycerzem?
No, chyba ta. Nie no, kolejny będzie nudny investigate, bo duch dwa razy zrespi, jak nie miałem aparatu.
Co to za rycerz?
Nie wiem, ale jakbym miał jego fotę, to już byśmy uciekali. Oż ty parówiarzu. <clears throat> Come on, show yourself, please. Do it for me. I nie strasz mnie tymi. Widziałem, jak to do mnie leciało.
Dave Knight, Dave Knight, Dave Knight, Dave Knight, Dave Knight.
Don't be a coward, show yourself. Come on. I'm gonna think you are a weak ghost. Jakby się do tej szafy tak dało wpierdzielić, nie? Jakby się do kołyski nawet wrąbał. A ci zamknę te drzwi. To jest parówek.
Lary? Żyjesz?
Ty, ja się odwracam i cię nie ma. Gdzie ty jesteś?
No, znikłem. Miałem taki głośny dźwięk, jakby coś zaczęło trzeszczeć. I mnie rozłączyło z gry.
A to dobrze widziałem.
Co?
Że cię wywaliło.
Ale jak się przestraszyłem. To weź uciekaj, zaznacz Moroja.
Dobra.
Nie myślałem, że mi w ogóle grę skraszowało w cholerę, nie? A mnie wywaliło tylko z lobby, bo miałem utratę internetu. A jak mnie wywalało, to nie było jakiegoś takiego dziwnego dźwięku?
Nie.
O.
To wyglądało tak, że stałeś obok mnie? Moroj.
No bo ja miałem takie, tak jakby się telewizor włączył na tym szarym, takim pluszącym ekranie i takie
Kurwa.
strasznie głośne w słuchawce i mnie wywaliło z tego.
<laughs> Miałeś ghost eventa w pokoju.
Nie wiem, co tu się stało, ale to było ciekawe. Dobra. Zaznaczę Moroja, zobaczymy, czy miałem rację.
Ty, 350 dolków.
Jaki był duch?
No Moroj.
No i ktoś tu się zna. Ewidentnie. Dobra. Chcesz kodzik?
Mhm.
265 242. Ale to naprawdę było dziwne. To jest dosłownie tak, jakby mi ktoś tego, jakby duch mi, kurde, do ucha i mnie wywalił z gry, bo się obraził.
Ciekawe.
Ja w ogóle myślałem, że mi kompas crashuje, nie? Tak przez chwilę. Ale jednak nie. No nic. Przynajmniej ducha trafiłem poprzedniego dobrze. Dobra, parabiotyczny. Dawno nie było tego questa. Ale ja właśnie przy tym Phasmo mam takie dzikie akcje, że mnie tak wywala z gry czasami.
Świecenie. Nie.
Jakieś takie dziwne dźwięki są właśnie do tego.
Kurde. To ta gra to jest w ogóle wybitna pod tym względem.
Cursed Game. O! Voodoo Doll.
O.
<clears throat> Jak przyjemnie. Aż chciałoby się ukłuć.
Chyba tu. Może tu?
Weź mnie kurwa nie strasz ty.
Ryzykuję, kuję lalę.
No nie!
Nie, to nie tutaj. Tutaj, jadalnia.
Are you here? Are you close?
To może ja ci wyjdę.
How old are you? Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Are you pizza?
Czyli mam w dupie.
Are you here? Are you close?
Przykro mi bardzo.
O, niestety.
O, hiding spot na końcu domku. Dobrze wiedzieć. Kurde, zdążyłem się wyciszyć, bo kichnąłem tak potężnie. Kosteczko? Kosteczko! Gdzie jesteś? Co tam przynosisz do domku?
Kamerkę.
Nadzwyczaj słusznie. Piłka, ja myślałem, że to kość. No i kości tak jakby nie ma. Na razie. Jeszcze w piwnicy nie byłem. Czy będzie w piwnicy kostełka? Proszę państwa. Nie ma. Co mi tam u góry tupło? To ty byłeś?
Nie, ja w wanie.
Masz takie ciężkie nogi.
Raczej jajca.
Nie będę tego komentował. Nie trzeba. No może ja tutaj w garażu pominąłem?
O!
What?
Docy.
Uuu. Dobre informacje wreszcie. Aha. Znalazłem kostkę. Dobra. Nie.
Jaki szybki, skubany ty.
No, bo wiesz, bo to może być rajczu, nie?
Teraz przez chwilę biegł w miejscu. Tak jak masz na kamerce, nie? Lampę po prawej, skrajnie, to on biegł w ścianę tak przez chwilę, chyba 5 sekund.
Może jakiś przyćpany. Dobra. Trzeba znieść itemy. Ale się ten docik pięknie świeci.
Mm.
Podoba mi się to.
To co, sól czy not yet?
<laughs> Nie no, jeszcze krzyże by się przydały.
W sumie.
Tak no zaś. O ja to tak nie za bardzo chcę spotkać. Z całym szacunkiem wolałbym nie. To się przyda. Co tam się jeszcze przyda? Świeczka znowu. Te świeczki to lubią być questem. Zaraz się okaże, że go tu nie ma. Może ci już uciekł i na projektorze go nie będzie widać.
Cholera wie.
No.
Ty stópkarzu, ty.
Kurde, poszedł do kuchni i rzucił jakimś naczyniem, nie? Frajer.
Dobra, czekaj. Parabolikiem go.
Pa, w kuchni. To laska jest jak nic. Dobra. Idę sobie posmadżę na zaś.
O kurde.
O, hunt.
Hunt. No super, no zrespił mi się na mordzie.
I od razu śmierć.
No już od razu umarłem.
O kurde. No faktycznie. Nawet nie miałeś szansy odbiec, co?
No.
Kurde.
Wbiegłem do kuchni. Wiesz, z tym parabolic microphone i od razu atak, nie?
A, w kuchni był.
Mhm.
Pierdolę.
Rajfik nie. Pismo nie pisze.
Zawał w miejscu.
Spirit Boxa ci nie mówił. Nie wiem, czy ja mam tam iść to próbować jeszcze?
Ty, umarłem z otwartymi oczyma.
Ciul, mówi się YOLO, nie? No to osmażuję gnojowi.
Czyli kurcafuks nie zadziałał.
No, może się przeniósł. Do tego. <clears throat> Jak popierdalał! Pa, kurwa, mam cię! Haha! Dobra, nie, no to jest jakiś... To jest na bank Raichu albo Tchaj. Tylko kto bardziej? Jak myślisz? Bo oni obaj mają te go orby. Spirit Boxa ci żadnie odpowiada, freezingu nie mają. What the fuck? Co ty mi tam rzucasz tymi talerzami? Dobra, co by miał ten? Czekaj. Projektor. I co ma Raichu? Tchaj ma writing. Tego nie mają obaj. Raichu ma EMF. A ten ma ghostwriting. Napisali coś w książkach?
Nope. Jest tylko jedna książka, nie?
Nie, są dwie. Dobra, pokutabanie tu może z tego, może zacznę pisać.
Zobacz tego Ghost Orba, czy coś. O! Ghostwriting.
O. To jest hi. Dziękuję.
Dziękuję, dobranoc.
Do widzenia.
Fajnie się umierało znowu.
Superancko.
Kurde, jak zwykle hancik taki, że nie mam nawet szansy uciec.
No, taki unlucky strasznie, ale on popierdzielał jak szalony. O, dobrze obstawiłem. No dobra. To będzie na tyle, jeśli chodzi o odcineczek. Mam nadzieję, że się podobał. Nie był taki w miarę nudny, był nawet wywalka z gry była. Pewnie usłyszycie ten dźwięk. No i co? Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku i widzimy się następnym razem. Także pa, pa!
Dobra.